Posiadasz auto firmowe, posiadasz maszyny, piece, kotły, które wykorzystujesz w swojej działalności? A może korzystasz z ciągników rolniczych, z wózków widłowych? A może zajmujesz się działalnością, prowadzisz działalność, świadczysz usługi, wykonujesz czynności, które powodują, że na przykład do powietrza dostają się jakieś szkodliwe substancje? Jeżeli w jakikolwiek sposób korzystasz ze środowiska, obejrzyj to nagranie i dowiedz się więcej o raporcie do Kobize, który należy złożyć do 29 lutego. Złożenie wniosku do BDO, czyli do tak zwanej bazy danych odpadowych, to nie wszystko, jeżeli chodzi o obowiązki dotyczące przedsiębiorców w zakresie korzystania ze środowiska. Co więcej, nawet jeżeli okazało się, że nie miałeś obowiązku rejestracji w BDO, to może okazać się, że będziesz miał obowiązek złożyć raport do Kobize. Złożenie wniosku do BDO, czy brak złożenia wniosku do BDO, ponieważ mogłeś korzystać ze zwolnienia, nie zwalnia Cię z obowiązku złożenia raportów w bazie Kobize. Kto powinien złożyć raport do Kobize? Każdy przedsiębiorca, który posiada auta służbowe, tankuje paliwo, gaz, zakupuje preparaty, ciągniki, wózki widłowe i zakupuje do nich paliwo. Każdy przedsiębiorca, który posiada kotły grzewcze na węgiel kamienny, koks, drewno, olej, paliwo gazowe. Jeżeli jako przedsiębiorca, jeżeli jako firma posiadasz zamontowaną czynną klimatyzację, również ten obowiązek będzie Cię dotyczył. Jeżeli w ramach działalności prowadzisz procesy klejenia, malowania, lakierowania, spawania bądź inne procesy i wykonujesz inne czynności, które powodują emisję różnego rodzaju czynników, również będziesz musiał obowiązek złożyć ten raport. Co więcej, złożenie raportu nie jest to jedyny obowiązek, który będziesz musiał zrealizować. Poza obowiązkiem złożenia raportu do Kobize do 29 lutego należy także przygotować i przekazać tzw. sprawozdania za korzystanie ze środowiska z terminem do dnia 31 marca. W zależności od tego, co wytwarza Twoja firma, jak Twoja firma działa, z czego korzysta, może okazać się, że będziesz mógł zwolnić się z opłaty środowiskowej lub z obowiązku złożenia wykazów. I tutaj warto sprawdzić, czy będziesz mógł skorzystać z takich zwolnień. O tych zwolnieniach będziemy też więcej mówić na fanpage'u bdoeksperci.pl bądź na tym kanale. Dlatego też zachęcamy Cię do subskrybowania tego kanału, do komentowania tych nagrań, do zadawania swoich pytań, w oparciu o które będziemy też tworzyć dodatkowe materiały dla Was. Jeżeli jednak chcesz już teraz zlecić nam przygotowanie raportu do Kobize, z uwagi na to, że ten termin upływa już 29 lutego, lub jeżeli chcesz, żebyśmy pomogli ocenić Ci, jakie masz obowiązki w związku z korzystaniem ze środowiska, jakie musisz raporty składać, jakie sprawozdania, jakie opłaty uiszczać lub z jakich opłat będziesz mógł być zwolniony. Lub jeżeli chcesz skorzystać z naszej pomocy i wsparcia przy realizacji tych obowiązków, skontaktuj się z nami.